Jak nauczyć się dowolnego tematu z matmy z pomocą AI? Okazuje się, że naukowcy z Berkeley odkryli sposób, aby ChatGPT oraz inne modele robiły praktycznie 0% błędów w dowolnych zadaniach. Dodatkowo okazuje się, że uczniowie, którzy korzystali z pomocy sztucznej inteligencji, osiągali lepsze wyniki na testach od osób, które chodziły na korki bądź które nie korzystały z żadnych innych pomocy. I w tym filmie pokażę Ci dokładną metodę krok po kroku, jak korzystać z AI na co dzień, tak żeby Twoja nauka matmy była dużo, dużo prostsza. Mimo tego, że obecnie mamy coraz lepsze modele, to niestety, ale AI nie jest w stanie poradzić sobie idealnie od razu z każdym zadaniem. Jeżeli wrzucimy do niego jakąś treść zadania i ono jest dość proste, no to w 99% przypadków odpowiedź będzie prawidłowa. Natomiast kiedy zaczynamy rozwiązywać trudniejsze zadania, kiedy wchodzimy w coraz trudniejsze problemy, no to okazuje się, że AI nie radzi już sobie tak dobrze. Przykładowo tutaj zadanie z matury rozszerzonej, z matematyki, okazuje się, że według AI w ogóle nie istnieje taki czworokąt i w ogóle to zadanie po prostu nie ma sensu. Natomiast AI działa w taki sposób, że odpowiedzi nie są deterministyczne. Oznacza to, że AI podczas generowania odpowiedzi wybiera taką, która jej zdaniem w tym momencie jest najbardziej prawdopodobna. Tak w dużym skrócie. Więc w momencie, kiedy my kilkukrotnie zadamy dane pytanie, to okaże się, że odpowiedzi mogą się nieco różnić. To jest ciekawe, ale w momencie, kiedy będziemy kilkukrotnie pytać o tę samą rzecz, to możemy zobaczyć pewne zależności i zobaczymy, która odpowiedź pojawia się najczęściej. I to jest właśnie odkrycie naukowców z Berkeley i pokazali oni, że zadając to samo pytanie czatowi GPT, okazuje się, że w 7 na 10 przypadków AI rozwiązało to zadanie dobrze i w 3 na 10 rozwiązało zadanie niepoprawne. I tutaj proponują oni taką metodę, żeby zadać pytanie 10 razy i następnie zobaczyć, która odpowiedź się powtarza najczęściej i tym samym mamy bardzo dużą pewność, że ta odpowiedź, która powtarza się najczęściej, jest tą prawidłową. Postanowiłem przeprowadzić eksperyment i zbadać to podejście właśnie na przykładzie tego zadania z matury rozszerzonej. Więc postanowiłem zapytać ChatGPT 10 razy o dokładnie to samo zadanie i tutaj są rezultaty. Więc jest oczywiście treść naszego zadania i są odpowiednie wywołania po kolei od pierwszego do dziesiątego.
Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest mniej więcej 4 z hakiem, 404 i zobaczmy sobie, w ilu procentach przypadków AI rozwiązało to zadanie prawidłowo. Więc pierwsze zapytanie, mamy informację, że odpowiedź to jest 1,87, więc no nie do końca. Drugie jest prawidłowa, to jest 4,04. Trzecie zapytanie, co mamy w trzecim zapytaniu? Odpowiedź 1,78, tu jest nieprawidłowa. Zapytanie numer 4, 404, więc mamy drugą odpowiedź prawidłową. Potem zapytanie numer 5, ponownie jest 404, więc jest to prawidłowa odpowiedź. Zapytanie szóste, co my tutaj mamy? 404 też jest prawidłowa. Zapytanie siódme, 404 też jest prawidłowa. Zapytanie ósme, mamy tutaj 1,78, więc też jest nieprawidłowa. Dziewiąte, nie da się tego w ogóle rozwiązać. I dziesiąte odpowiedź, przepraszam, to jest jeszcze dziewiąte, tak, ale dziewiąte to jest po prostu chodzi o to, że się tego nie da rozwiązać. I dziesiąte 405, 404, więc ok, gdyby się dało go opisać, tak tutaj akurat oczywiście AI podchodzi do tego na różne sposoby, ale w rezultacie w 6 na 10 przypadków to zadanie ma prawidłowy wynik. Oczywiście AI będzie podchodzić do niego w różny sposób i najczęściej te kroki będą się troszeczkę różnić, no bo AI po prostu ma taki sposób myślenia, taki sposób rozwiązywania zadań i najczęściej niektóre podejścia w takich złożonych zadaniach będą troszeczkę zbyt skomplikowane, natomiast będą nas prowadzić do konkretnego, dobrego wyniku. Jednak te przykłady są z wykorzystaniem modeli, które nie wykorzystują myślenia. A obecnie, właśnie pod koniec 2025 roku, mamy już modele, które potrafią bardziej myśleć, tak to nazwijmy, i modele, które potrafią bardziej myśleć, same korygują się w swoich obliczeniach, same korygują się w swoim stylu myślenia i kiedy my zadajemy pytanie modelowi, który potrafi myśleć, to najczęściej dużo, dużo częściej, najczęściej dużo, dużo częściej dostaniemy prawidłową odpowiedź. I to również zostało zweryfikowane. Tutaj zadałem pytanie czatowi bez myślenia. Okazuje się, że jego zdaniem tego nie da się rozwiązać. Natomiast jak sobie spojrzymy na inną historię, inny wątek, tutaj zadałem dokładnie takie samo pytanie, ale z myśleniem. Włączyłem, żeby on myślał przez 5 minut, więc trochę się natrudził. Natomiast odpowiedź jest prawidłowa, to jest w przybliżeniu 404, więc jest ona prawidłowa. Co ciekawe, porównałem to też z najnowszym modelem od Google'a, czyli Gemini 3.0 Pro. I model Gemini 3.0 tak naprawdę rozwiązał to zadanie dużo prościej niż ChatGPT, akurat w tym konkretnym wywołaniu. Oczywiście można by to testować dalej i okazałoby się prawdopodobnie, że też po iluś tam wywołaniach te odpowiedzi będą się nieco różnić, ale istotne jest to, Z Twojego punktu widzenia, jako osoby, która zadanie rzeczywiście musi klepać i je rozwiązywać, to jest to, żeby a. Wykorzystywać modele, które myślą. Jeżeli chcesz coś weryfikować, to ustaw sobie, aby model myślał. Lub jeżeli nie masz dostępu do modeli, które myślą, jeżeli chcesz się upewnić, że czat potrafi rozwiązać dane zadanie, albo chcesz się upewnić, że dane rozwiązanie jest prawidłowe, to wywołaj kilkukrotnie dany model z tym samym pytaniem i sprawdź, która odpowiedź powtarza się najczęściej. A teraz kilka porad, w jaki sposób uczyć się na co dzień z AI, tak żeby upewnić się, że wszystko rozumiemy i jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Więc w momencie, kiedy zaczynamy czegoś się uczyć, zawsze fajnie jest poprosić AI o jakiś taki plan nauki dopasowany do naszych potrzeb. Więc oczywiście mamy trzy sytuacje, w jakiej pozycji możemy być. Możemy być osobami, które kompletnie nie ogarniają tematu, nie mają pojęcia, o co chodzi, co się dzieje, od czego zacząć. Możemy być osobami, które w miarę jako tako coś tam ogarniają, coś tam gdzieś świta, ale dalej nie do końca wiemy, o co chodzi. No i oczywiście trzecia grupa z osób, które ogarniają dość dobrze lub ogarniają bardzo dobrze, ale chcą sobie coś jeszcze przećwiczyć. Więc oczywiście w zależności od tego, w jakiej grupie jesteśmy, to te pytania nieco inaczej będą wyglądać. Tak, jeżeli byśmy byli w grupie, która kompletnie nie ogarnia i poprosimy o zadania przygotowujące do sprawdzianu czy egzaminu, no to prawdopodobnie nie ogarniemy po prostu tego, bo nie znamy kompletnie podstaw. Więc w jaki sposób do tego podejść z głową? Zacznijmy sobie od opisania naszej sytuacji. Czyli powiedzmy sobie na potrzebę naszego przykładu, że jesteśmy w grupie, która kompletnie nie ogarnia w ogóle tematu, nie wiemy, o co w ogóle w tym chodzi, nic nie rozumiemy i chcemy, aby czat poprowadził nas za rękę i aby nam wszystko wyjaśnił. Więc napiszmy sobie przykładowy prompt. Mam na przykład za 5 dni sprawdzian z funkcji kwadratowej, ale kompletnie nic nie ogarniam. Pomóż mi ułożyć plan nauki i doradź mi, od czego zacząć krok po kroku wraz z dużą ilością przykładów. Jeżeli byśmy nic nie ogarniali, to takie zapytanie jest dość skuteczne, ponieważ zaczynamy sobie oczywiście od solidnych podstaw i dzięki temu czat będzie nam powoli dokładał coraz to trudniejsze zadania, ale oczywiście zaczniemy sobie od takich prostszych rzeczy. Więc tutaj oczywiście czat chwilę przemyśli nam odpowiedź, żeby dać nam jak najlepsze rady i po chwili będziemy mieli gotowy plan nauki. Ok, więc po chwili mamy gotowy plan nauki i cofnijmy się do dnia pierwszego. To mamy dużo, <laughs> dużo informacji wygenerowanych, co, jak robić, od czego zacząć. No i dzień pierwszy, co to w ogóle jest funkcja kwadratowa, więc zaczynamy od takich solidnych podstaw, żeby w ogóle ogarniać, o czym tutaj mówimy. No i jest definicja, jak ona wygląda, co to jest w ogóle współczynnik A, co to jest na przykład C i mamy kilka, kilka przykładów. Więc mamy sprawdzić, które są Które z tych funkcji są funkcjami kwadratowymi, no i jest od razu proste rozwiązanie. Więc ok, okazuje się, że pierwsza jest, bo mamy tutaj x kwadrat, druga nie jest, bo to jest funkcja liniowa, trzecia jest i czwarta nie jest. Więc już taki przykład może dać nam jakiś ogląd, że ok, funkcja kwadratowa to jest chyba coś, co ma kwadrata przy x. Tak w dużym skrócie. Więc takie przykłady już dają nam jakiś taki przynajmniej minimalny ogląd na to, o co w ogóle tutaj chodzi. No i oczywiście możemy sobie iść do dalszych przykładów, do dalszych podstaw. Na przykład tutaj mamy po prostu prostą funkcję kwadratową i mamy podać współczynniki ABC oraz obliczyć kilka jej wartości. Czyli zaczynamy od takich bardzo, bardzo, bardzo prostych podstaw, bardzo solidnych podstaw. No i też mamy od razu rozwiązanie, pokazanie co, jak i dlaczego. Mamy pokazanie, co jest jakim współczynnikiem oraz w jaki sposób rozwiązać wartości, obliczyć właściwie wartość funkcji dla tych argumentów. Oraz mamy zadanie dla nas, czyli aby zapisać współczynniki oraz aby obliczyć wartość funkcji. No i naszym zadaniem teraz, mając już tę wiedzę, którą nam tutaj czat wygenerował, jest rzeczywiście rozwiązanie tego i sprawdzenie, czy my to zrobiliśmy poprawnie. Więc naszym zadaniem teraz, kiedy już poznaliśmy to, co tutaj jest wygenerowane, jest wziąć kartkę, czy tablet, czy na czym robić zadania i rzeczywiście spróbować to w taki sposób rozwiązać. I najlepsze jest to, że my oczywiście możemy o to wszystko dopytywać. Więc to nie jest tak, że my jesteśmy zostawieni sami sobie, oczywiście nie. My możemy krok po kroku o to wszystko dopytywać. Więc powiedzmy sobie, że rozwiązujemy sobie nasze zadania i w zadaniu pierwszym mamy zapisać współczynniki ABC. Więc powiedzmy sobie dla f od x a równa się minus 1, b równa się 7, c równa się minus 3. No bo to są oczywiście te współczynniki, które stoją przy poszczególnych xach bądź wyraz wolny. Więc możemy powiedzieć sobie, że tak to rozwiązaliśmy i czy to jest dobrze. I powiedzmy sobie drugie, żebyśmy nie pytali go co chwilę, nie wysyłali co chwilę zapytań, to drugie sobie rozwiążmy wartość funkcji f od x. Powiedzmy sobie, że rozwiązuję wartość funkcji f od x to się równa minus x kwadrat plus 2x minus 3 dla x równego 0. No jak to robimy? To jest f od 0, to się równa tak naprawdę 0 plus 0 minus 3, czyli minus 3. Czy to jest dobrze? Więc dwa pytania proste. Oczywiście my byśmy robiąc to zrobili więcej przykładów. Ja na potrzeby filmu po prostu wrzucę dwa najprostsze przykłady tutaj. I pytanie, czy to jest dobrze. Więc sprawdzamy sobie, to jest poprawne, f od 0 jest również poprawne. Więc super, udało nam się zrobić to prawidłowo. Jeżeli jakiś błąd by nam się wkradł lub nie wiedzielibyśmy, jak to zrobić, oczywiście wszystko dopytujemy, a jakby to było błędne, to czat by nam powiedział, że hej, ta odpowiedź nie jest tutaj prawidłowa.
Więc w taki sposób można bardzo łatwo wykorzystać czat, aby pokazywał nam co, jak robić, od czego zacząć i aby w tym procesie prowadził nas za rękę. Jeżeli chcesz skorzystać z narzędzia, które robi to wszystko za Ciebie i generuje plan nauki całkowicie za Ciebie, zgodnie z najlepszymi praktykami, to w opisie znajdziesz link do naszej platformy, gdzie zintegrowaliśmy najnowsze modele wraz z najlepszymi praktykami i z zasadami efektywnej nauki, które prowadzą Cię w tym procesie całkowicie krok po kroku za rękę. Dodatkowo pamiętajmy o tym, aby nie traktować AI jako narzędzia do spisywania, czy jako narzędzia do po prostu oszukiwania i robienia wszystkiego za nas, tylko raczej traktujmy AI jako takiego korepetytora, prywatnego nauczyciela, który jest dla nas, kiedy go potrzebujemy, ale który nie robi wszystkiego całkowicie za nas. Więc używajmy AI do weryfikowania naszych rozwiązań, używajmy AI do tłumaczenia czy do wyjaśniania różnych zagadnień, których nie ogarniamy, ale no nie używajmy AI do tego, żeby spisywać każde zadanie domowe, czy każde zadanie po prostu, żeby nie robiło za nas, no bo tym samym się niczego po prostu nie nauczymy. Kiedy już rozwiązujemy zadania z wykorzystaniem AI, to możemy też poprosić ją o to, aby przygotowała nam zadania na troszeczkę trudniejszym poziomie bądź z jakimiś innymi zmiennymi. Więc przykładowo robiąc sobie nasz przykład, mogliśmy prosić ją o to, bo już to ogarniamy, aby dała nam coś trudniejszego. Ok, to już ogarniam. Teraz daj mi jakiś trudniejszy przykład. Więc prosty prompt o jakieś kolejne przykłady. No oczywiście widzimy sobie, że odpowiedź jest dla nas generowana i mamy funkcję i naszym zadaniem jest wyznaczenie współczynników, obliczenie delty, a następnie obliczenia miejsc zerowych. Więc to już jest trudniejsze, ponieważ z założenia no, my jeszcze nie ogarniamy miejsc zerowych, przynajmniej w tym konkretnym przykładzie, więc to jest troszeczkę trudniejsze. No i oczywiście my możemy na bieżąco dopytywać. Nie ogarniamy na przykład delty, albo nie ogarniamy miejsc zerowych, to możemy dopytać sobie, ale o co tutaj chodzi, jak to zrobić, czemu to wychodzi w taki, a nie inny sposób i tak dalej. Więc to jest jedna z możliwości. Inna z możliwości, kiedy mamy na przykład jakieś, powiedzmy sobie, równanie i rozwiążemy sobie to równanie, to możemy dopytać, a co by się stało, jakby na przykład była nierówność w drugą stronę. Albo co by się stało, jakby zamiast minusa był plus, albo oczywiście w drugą stronę. Więc my możemy używać AI do tego, aby podchodzić do zadań z różnej strony i aby upewnić się, że niezależnie od tego, co dokładnie jest w treści, jaki jest dokładnie przykład, to my ogólnie ogarniamy cały temat i nieważne właśnie o co nas dokładnie pytają, to my tak czy inaczej będziemy potrafili to rozwiązać. To jest jedna z bardzo skutecznych zasad efektywnej nauki w kontekście przedmiotów ścisłych.
aby właśnie dodawać bądź modyfikować zmienne. Więc kiedy uczymy się matmy czy na przykład fizyki, to starajmy się również coś zmieniać. Na przykład kiedy potrafimy policzyć drogę, a mamy na przykład ruch po prostu jednostajny, no to czy my możemy w takim razie policzyć na przykład prędkość albo czas, albo co by się stało, jak się zmieni jednostki i tak dalej, i tak dalej. I do tego też właśnie można fajnie wykorzystać AI, aby nam sprawdziła te zadania, aby nam przygotowała jakieś zadania podobne, aby nam to potem oczywiście właśnie zweryfikowała, zaproponowała trudniejsze przykłady i tak dalej, i tak dalej. I w końcu można wykorzystać AI do tego, aby generowała nam różnego rodzaju testy czy mini egzaminy i na przykład tutaj możemy oczywiście poprosić ją o to, żeby wygenerowała nam na przykład test na jutrzejszą kartkówkę z, powiedzmy sobie, rozwiązywania tylko i wyłącznie równań kwadratowych. Więc poprośmy sobie ją o to, aby nam to zrobiła. Wygeneruj mi krótki test na jutrzejszą kartkówkę z funkcji kwadratowej, tylko z rozwiązywania równań. Więc bardzo prosty prompt i bardzo szybciutko dostajemy informację, jakie zadania mamy i co mamy właściwie do rozwiązania. I następnie możemy sobie to wszystko rozwiązywać, sprawdzać odpowiedzi, upewniać się, że to, czego nie rozumiemy, poprzez dopytywanie staje się dla nas zrozumiałe i tym samym osiągać naprawdę bardzo, bardzo fajne wyniki bez chodzenia na korepetycje czy bez spędzania kupy czasu nad książkami. Jeżeli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału. Jeżeli ciekawi Cię tematyka AI, daj koniecznie znać w komentarzu. Mogę w przyszłości przygotować kolejne filmy z tymi tematami. A tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia w przyszłości.